A czy wiedziałeś, że...
Zwłoki przy drodze numer 12 to martwe pomniki przyrody. Krajowa 12 to jeden z najważniejszych ciągów komunikacyjnych w Polsce. Na jej początkowym odcinku mamy aż dwa martwe pomniki przyrody. Dawniej w czasach niemieckich odcinek ten był nazywany 122. To w szprotawskim odcinku niemal w jednej lokalizacji mamy pomnikowy buk o nazwie Trębacz oraz jeden z najstarszych dębów w Polsce, czyli dąb chrobry. Smutnym aspektem jest to, że oba są już martwe. Pierwszy skonał drugi najstarszy dąb w Polsce, czyli Chrobry. Po barbarzyńskim podpaleniu w 2014 roku drzewo dawało jeszcze oznaki życia i wypuściło liście. Niestety w kolejnym sezonie obumarło. Buk trębacz został wypatrzony na początku XX wieku. Jego amatorem stał się znany naukowiec Schube. Odkrywca postarał się, by okazałe drzewo stało się pomnikiem, co także zostało potwierdzone przez gminę Szprotawa w 2009 roku. Buk o rozmiarze 430 cm obwodu wskazuje na ostrożne szacowanie w granicach 500 lat. Pomnik obumarł po 2019 roku w wyniku suszy, chorób oraz innych niezależnych czynników. Oba wielkie i dorodne drzewa były punktami odniesienia dla granic różnych włości. Społecznicy z TBD dbają o to, by dziedzictwo tych pomników nie zostało zatracone, a wiekowa historia wciąż żyła, tak jak ciekawa historia obiektów wzdłuż drogi krajowej nr 12, którą będziemy Wam opowiadać. Więcej informacji oraz ciekawych historii znajdziecie na stronach w komentarzu. Pozdrowienia i bez odbioru.